Witam, witam widzowie, fanie B B, witam. Tego typu, dopiero wstałem, tak mówię, z nocki wróciłem. Dzisiaj idę do pracy i jutro idę do pracy. Tego typu. Dopiero wstałem, właśnie oglądam e, wam pozdrowienia na kanale. I tam chyba jedno życzenie urodzinowe, które na pry musiałem wysyłać. Tak mówię, widzowie fani, możecie zamawiać sobie pozdrowienia, życzenia. Piszcie do mnie na fanpage'u. Wysyłacie mi screena na pri. Dla kogo? Potwierdzenie przelewu. I jak na przykład są życzenia urodzinowe czy y, inne te, wysyłam na pri. A jak pozdrowienia z wesela czy pozdrowienia, wrzucam na kanał. Tego typu. Wszystko jest y, w, w opisie pod filmikiem, są linki, które możecie wejść i was przerzuci na stronę. Widzowie fani. Yy, niedługo się zbieram na trening. Właśnie tak mówiłem, widzowie fani. Trening mam. Wzień, wzień. No bo niedługo walka M M A cztery. Tuż, tuż, właśnie widzowie fani. Wielkimi kroczkami leci. Właśnie widzowie fani. Dla, dlatego trzeba się zebrać, trenować, a jeszcze nie zostać dzisiaj na noc i jutro na noc do roboty. Tego typu, ale możecie non stop sobie zamawiać, widzowie fani, e, życzenie, pozdrowienia. Jak wrócę z treningu, zrobię obiad. Postaram się nie iść spać, tak jak wczoraj. Wczoraj jak po treningu zjadłem obiad. Mówię, a położę się. I tak położyłem się i tak przesnąłem. Ja cholera później się lekko mówię, kurde, zapomniałem w sprawie waszych pozdrowień, bo zamówiliście, a nie zrobiłem. Znowu będziecie pisali i gadali, że ja was oszukuję lub coś innego. Dlatego postanowiłem, wstałem parę dni temu teraz, oglądałem pozdrowienia, wysłałem na pri, czy na kanale podpisem dla kogo te pozdrowienia i macie, widzowie fani. Ja was nie oszukuję ani nic, tylko po prostu widzicie, jak wracam z nocki, muszę się trochę odespać, jak wiecie o tym. Trzeba, trzeba, widzowie fani. To nie jest to, że o, bo mm, tak nie musi spać. Muszę, z tego powodu, że wymęczenie swoje robię. Muszę chociaż dwie trzy godziny pospać, zjeść coś, przygotować się na trening, jechać na trening. Jak wrócę z treningu, trzeba zrobić obiad, Po obiedzie, wiadomo, w sprawie pozdrowień muszę wam ogarnąć, żebyście później nie gadali, że znowu Tiger was oszukuje. A w sprawie streamu jest zapowiedź. Yy, dzisiaj jest wtorek. Tak myślę, środa, czwartek będzie stream. Coś takiego, tak myślę, widzowie fani. Bo dzisiaj nie dam rady, bo dzisiaj trening. Tu zrobi się obiad. Tutaj jeszcze wam ogarnąć pozdrowienia, które będziecie teraz zamawiać cały czas. Macie cały czas, możecie zamawiać te pozdrowienia, życzenia. Tylko pozdrowienia są na kanale. Yy, życzenia urodzinowe czy tego wysyłam na priv. A wszystkie informacje, żeby zdobyć jakie są cenniki, wystarczy zalajkować mój fanpage i wysłać do mnie na priv wiadomość. To wam się pokaże z automatu y, informacje co i jak. Jakie są cenniki, wchodzicie na mój kanał, suba dajecie, zamawiacie, wysyłacie mi screena, wysyłacie dla kogo to pozdrowienie i siadam i robię. Nie chcę was, widzowie fani, was oszukiwać. Sorry za wczoraj, bo wczoraj miałem po treningu, po obiedzie zrobić, ale mi się tak przysnęło. Zmęczenie swoje robi, widzowie fani. To się nie dziwcie. Ale ogarnąłem. Jestem na czysto, jak zawsze. Tego typu widzowie fani. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu. I chyba wszystkie informacje dla was, widzowie fani. Jak macie jakieś pytania, piszcie do mnie na moim fanpage'u. Piszcie do mnie, jak macie jakieś pytania. Suba dajcie na kanale tego typu i będzie dobrze. Będziecie na bieżąco na kanale, co się dzieje z moimi filmikami. Ja yy, wypuściłem z, z pracy filmik streama krótkiego, żeby was powiadomić. Jak zawsze was powiadamiam, widzowie, nie ma coś takiego, że nigdy ci wam nie powiadam, zawsze powiadamiam. <coughs> Może nie od razu, ale zawsze powiadamiam. I to jest mój honor. Zawsze powiadamiam, widzowie. Nie ma coś takiego, że nie, nie będę was powiadamiał. Bo ja was szanuję i traktuję poważnie. Tego typu właśnie. Trzeba myśleć głową, a nie dupą, jak się mówi. Trzymajcie się, bam, bam, bam.